Drodzy Państwo, ja mam e, ogromny zaszczyt, ale również niesamowitą radość, że mogę Państwu dzisiaj przedstawić cudownych ludzi. W takim szczególnym dniu, bo rzeczywiście dzisiaj, to właśnie dzisiaj jest ten Międzynarodowy Dzień Teatru. Tak pięknie się złożyło, że jest to niedziela. Ci ludzie są niesamowici, pełni zapału, energii. Sobie i wszystkim nam życzę takiego zapału i takiej energii.
A myszka była taka dzielna! Ona nam najbardziej pomogła w tym wszystkim. Przepraszam, a co ze mną? A co z biednym lisem? Czy o mnie już nikt nie pamięta?
Poś... Posiedzisz, bo zasłużyłeś na karę.
Nie, wypuśćcie mnie, błagam.
Dzieci, wypuścić lisa?
Puśćcie.
Tak! Wiecie co? Wypuścimy, ale pod jednym warunkiem. Złożysz nam tutaj uroczyste słowo.
Pomysł wypłynął od naszego dyrektora w czasach pandemii, żebyśmy coś zrobili.
Tak.
I tak powstało.
E, no nie mogliśmy za dużo robić podczas pandemii, bo wszystko było pozamykane, były obostrzenia, zmniejszenie ilości widzów na salach, e, więc wyszliśmy najpierw z taką inicjatywą, aby Szałaputki nagrać.
Tak.
E, no a później już te obostrzenia się poluzowały, pandemia trochę zwolniła i mogliśmy występować na żywo.
Tak.
I tak już zostało.
Reżyserem była pani Kinga Kaszewska-Brawer, a tekst powstał, sam spektakl powstał na podstawie tekstu Janusza Ryla-Krystianowskiego, Szałaputki właśnie.
I ja też będę mogła? Tak, i ty też, Szałaputko, będziesz mogła fruwać.
Będę próbować, będę próbować, będę próbować.
Fruwać! Dosyć już tej zabawy, moje drogie dzieci, pora i spać. Wiecie przecież, że wybieram się w odwiedziny do pani Piórkowskiej. Biedaczka złamała nogę i ponad tydzień nie domaga.
To my pójdziemy z tobą, mamusiu.
Prosimy, prosimy.
Planujemy e, zrobić nowy spektakl, znaczy zrobić. E, jeszcze zobaczymy, może napiszemy sami, kto to wie. E, na pewno coś nowego dla dzieci. E, jeszcze nie mamy, a może i dla dorosłych, kto wie.
A może i dla dorosłych?
Kto wie. Ale mm, planujemy e, kolejny jakiś spektakl stworzyć, żeby móc, e, żeby po prostu móc grać raz jedno, raz drugie, żeby to nie było non-stop to samo. E, I wychodzić z tym dalej.
Spodobało się wam.
Tak, tak.
Tak, tak.
Ciekawa, ciekawa odskocznia.
Bardzo fajna przygoda, dużo uczy e, i, i, i bardzo fajna przygoda, dużo uczy.
Daje, daje satysfakcję.
Tak, tak, zwłaszcza jak to dzieci.
Daje, daje te oklaski po prostu dają power, nie?
Tak, oklaski, ale dzieci jak się śmieją, jak dokazują, jak mówią, e, odpowiadają nam na pytania, czasem nie takie, jakie byśmy chcieli usłyszeć, ale, <laughs> ale przez to jest fajna interakcja z publiką.
Tak.
Powiedziała, że mnie kocha.
Co ty pleciesz, Józeczku?
No, no tak powiedziała.
Że ciebie, że ciebie kocha, tak?
No nie mnie! Ona myślała, że ja to nie ja, tylko ten, co on tam.
No to więc kogo?
No a skąd ja mogę wiedzieć kogo?
No ale powiedziała, że ciebie.
No tak, ale to nie o mnie chodziło.
Kręcisz, Józeczku?
Ależ Madziuniu!
Kręcisz, Józeczku?
Ale co ty opowiadasz? No?
O! Masz taką samą minę jak ten, co kręciłeś tą ryżą od geografii.
Nigdy z nikim nie kręciłem. Koleżanką Legutko to tylko znajomości.
Co było najtrudniejsze dzisiaj i w ogóle, co jest najtrudniejsze, jak się stoi na scenie?
Wyjść na scenę.
Trema.
Bo trema.
Trem, trema nie opuszcza.
Po prostu zacząć, bo jak już się zacznie, to już jakoś idzie, a najgorzej jest to.
No. Idzie
Niektórzy z was nie grali po raz pierwszy. Powiedzcie, czy dzisiaj było trudniej, czy łatwiej, wiedząc, że dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Teatru i że są wasi bliscy?
Jak chodzi o mnie, to mi się wydaje, że dzisiaj mi było trudniej.
Ja też.
Jak graliśmy ostatnio, to wydawało mi się, że było lepiej. No ale to tylko widzowie mogą ocenić.
Mamy też debiutantów. Powiedzcie panie, jak się, jak się dzisiaj czułyście i czy złapałyście bakcyla i czy chcecie więcej?
Ja mogę powiedzieć, że ja byłam bardzo zadowolona, że tutaj jestem. Bardzo, no, mi było tak cały czas miałam dobry humor i cieszyłam się, że mogę no, coś pokazać. Były, były tu moje dzieci, moi znajomi i, i naprawdę to było dla mnie takie, takie fajne, że mogą mnie zobaczyć tak jakby z całkiem innej strony, że ja też coś, coś robię, nie, nie muszą się o mnie martwić, że ja tam siedzę w domu sama, smutna, tylko że e, właśnie jestem, e, mam jakieś zainteresowania i, i że one jeszcze mogą to zobaczyć i zobaczymy, jakie będą opinie.
Sprzedam mężczyznę, rocznik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, używany, brak hamulców, szczęki do wymiany, lekki w prowadzeniu, nie bity przeze mnie, mało pali, ekonomiczny w utrzymaniu. Po rozgrzaniu możliwe wycieki i samozapłon.
Na przekór wszystkiemu jakoś poszło.
Poszło. A najgorzej jak jest właśnie, wiemy, że na scenie, tam Na widowni są dzieci, są znajomi i tu jest ta trema, żeby wypaść dobrze.
na widowni.
No, przed dziećmi tak, człowiek chce być jak najlepszy.
tak tak. I teraz jak przyjdziemy, to będą nas
Co byście chcieli powiedzieć tym ludziom, którzy są w podobnym wieku, a siedzą w domach i się boją wyjść i, i spróbować?
Powiedziałabym, żeby powinni wychodzić.
Najfajniejsze są próby.
Tak.
<laughs>
Po prostu, żeby wyszli z domu i przyszli, zobaczyli, jak to jest.
Ale ciężko Ludzi, ciężko jest
A nie narzekać.
im tylko współczuć.
Nie?
Warto wyjść i po prostu, po prostu zobaczyć, jakie się ma talenty, bo nie zawsze się wie.
no.
Ja.
Mam córeczkę, droga pani, ma dwa latka, jest bardzo ładna i jest blondynką. Jedno oko ma białe, a drugie oko ma czerwone. I ma na imię Alicja!
Jaki dziwny zbieg okoliczności! Ja także mam córeczkę, ma dwa latka. Jedno oko białe, a drugie czerwone.
O!
Jest bardzo ładna i także ma na imię Alicja!
Jakie to ciekawe! Jaki zbieg okoliczności! Coś podobnego! A może to ta sama?
Powiedzcie, co wam daje teatr?
Miłość, przyjaźń, same piękne szanse, spełnienie marzeń.
Spanie na podłodze na karimatach.
Satysfakcję!
Popularność.
Okej.
Co czujecie, jak jesteście na scenie?
E, radość, stres i to, że trzęsą mi się nogi, ale jest wspaniale.
Swobodę, możliwość bycia, zaprezentowania kim jest się w inny sposób.
Ja się czuję po prostu najpełniej wtedy.
I to jest też taka niesamowita w ogóle okazja, żeby, żeby tak się podzielić czymś swoim dla swoich bliskich, przyjaciół i pokazać coś dla nich specjalnie.
Kiedy jest najtrudniej, a kiedy jest najfajniej?
Najtrudniej jest wtedy, kiedy się zapomni tekstu na scenie.
A najfajniej jest zawsze!
No, dokładnie, zgadzam się.
Każdy moment.
Nie, no też się zgadzam.
Tak. Dla mnie też ciężkie jest to, kiedy widzę moich przyjaciół, którzy też występują, kiedy oni przeżywają jakieś ciężkie chwile. Nawet bardziej gdy, niż ja sama, gdy przeżywam coś ciężkiego, bo wtedy czuję, że wtedy jakoś tak się, mimo że jesteśmy, jesteśmy grupą, więc funkcjonujemy razem i gdy ktoś cierpi z jakiegoś powodu, to wtedy coś przestaje grać w tej grupie.
Czy pan sugeruje, żeby zrezygnować?
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ach, doprawdy.
Wszyscy jesteśmy zakatarzeni.
Przecież wcale nie jest zimno.
Ani nie ma przeciągu.
Nie, na szczęście nie ma przeciągu.
O Boże, Boże.
Smutno panu.
Och nie! On się tylko zesrywa z nudów.
No wie pan, w tym wieku już nie powinien pan tego robić.
Serce zawsze pozostaje młode.
To prawda.
Tak mówią.
A mówią też przeciwnie.
Prawda jest pośrodku.
Prawda.
Co chcielibyście powiedzieć tym, którzy siedzą w domu i się zastanawiają, czy przyjść, czy spróbować, czy spełniać swoje marzenia, a może myślą, że się nie nadają?
Spróbować, jak nie wyjdzie, można zawsze od nas odejść, nie gryziemy i Um, jest i bardzo fajna zabawa.
Ale nie każdemu ta próba odejścia się udaje, od razu mówię.
Generalnie. Tak, to też.
Raczej rzadko się udaje komuś odejść, bo tak się już od razu na sam początek podoba, jakby taka, taka ekipa jest, że...
Tak, tak, tak.
Po prostu jesteśmy wspaniali, dobrze? I przyciągamy fajnych ludzi.
<laughs> Jesteśmy cudowni.
Tak, ale
A fajni, fajni ludzi to dosłownie wszyscy, którzy
Fenomenalni.
Fenomenalni.
Mm.
oglądają, więc...
Ale przede wszystkim się nie bójcie, ponieważ tutaj spełniają się marzenia i myślę, że emanujemy taką bardzo specjalną energią i gdy wy przyjdziecie, to dodacie swoje trzy grosze i razem stworzymy coś wspaniałego. Zapraszamy
Zapraszamy!
Zapraszamy!
do nas!
Do nas Czemu?
Do nas miało być!
Gwiazda!
Gwiazda! Zawsze spóźniony i nie
Gwiazda!
I zawsze inaczej.
dokończa zdań!
Tak, e, dokładnie.
Nieprzygotowany!
Nieprzygotowany, spóźniony.
Ale nie, ale nieprzygotowanie jest najlepsze, bo wtedy wychodzi bardzo ciekawie.
No, ale zapraszamy.